Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam chciałem przedstawić gierę Spine, która jest w trakcie produkcji. W ramach ciekawostki, że taka gra powstaje, ponieważ wygląda naprawdę bardzo dobrze. Zobaczyłem kilka dni temu na YouTube po prostu filmik z tej gry. Od razu dodałem tutaj do listy życzeń, jak widzicie. No i stwierdziłem, gra jest na tyle zajebista, że chciałem wam pokazać, bo zasługuje na szersze grono odbiorców, żeby po prostu więcej osób, w ogóle jak najwięcej osób się o niej dowiedziało. Ponieważ ma to coś na oko, czysty fun, fajne wykonanie na oko, taki lekki cyberpunk, co ja bardzo lubię. Te animacje walki mi się bardzo podobają. No. To jest po prostu to, co w grach tego typu lubię najbardziej i gra po prostu bardzo mnie zainteresowała, uczciwie mówiąc. Wygląda na bardzo fajnie wykonaną. Nie mogę się doczekać, aby w nią zagrać, naprawdę. Mam nadzieję, że nie będzie jakiś, wiecie, tam <laughs> bardzo duży pieniądz, bo portfel zaboli. Ale naprawdę to fajnie wygląda. Te animacje, te ruchy. Twórcy to reklamują trochę jako jakieś kung fu, wiecie, połączenie takiego kung fu z pistoletami, <laughs> karabinami, wiecie, o co chodzi. Ale zobaczcie, kurna, te ruchy głównej bohaterki, jak to fajnie wygląda. Muzyczka dopasowana fajnie, kolorystyka, grafika. Jakieś tam komputery, co ma wszczepiony w kręgosłup, bo w ogóle Spine to czy kręgosłup, z tego co przeczytałem sobie. <laughs> Cały czas komentuję, co ona robi, to jest też zajebiste. Kurde, ale mi się to podoba. No. Mam nadzieję, że sobie też dodacie do mojej listy, bo gra naprawdę fajnie wygląda. Widzicie, to jest Kung Fu. No, w sumie nie wiem, co tu ma więcej pokazać, prosta jest zajebista gra i chciałem wam dać info. Na razie, hej.